Automatyk to zawód, który ma duże znaczenie dla funkcjonowania wielu firm działających w obszarze przemysłu i technologii. Spodoba się tym wszystkim z Was, którzy interesują się nowinkami technicznymi oraz obsługą różnorodnych urządzeń. Dziś ciężko sobie wyobrazić halę produkcyjną bez maszyn, które samoczynnie wytwarzają różne wyroby. To właśnie automatycy zajmują się tym, by takie maszyny pracowały bez zarzutu. Witam Was serdecznie. Nazywam się Milena Biegluk i jestem technikiem automatykiem. Obecnie pracuję w firmie produkującej rowery elektryczne, których elementy wytwarzane są przy użyciu drukarek 3D. W firmie odpowiedzialna jestem za okresowe przeglądy i konserwację tych urządzeń. Lokalizuję ich uszkodzenia oraz określam rodzaj i zakres napraw. Do cyklicznego przeglądu drukarek używam prostych narzędzi mechanicznych oraz zaawansowanej aparatury pomiarowej, np. multimetru lub termometru elektronicznego. W przypadku zdiagnozowania usterki jestem odpowiedzialna za jej usunięcie, przeprowadzenie procesu kalibracji i ponowne uruchomienie urządzenia. Dzisiaj chciałabym Wam przybliżyć moją profesję i zachęcić Was do kształcenia się w tym zawodzie. Nie wiem, czy wiecie, ale obecnie niemal wszystkie gałęzie przemysłu są ściśle zautomatyzowane. Tak więc dobry automatyk nie powinien mieć większych problemów ze znalezieniem dobrze płatnej pracy. Technicy automatycy doskonale odnajdą się w działach technologicznych i konstrukcyjnych różnych firm produkcyjnych, jak i laboratoriach zakładów. Ja od wielu lat interesuję się nowoczesną technologią i już jako mała dziewczynka uwielbiałam z pomocą mojego taty tworzyć różne rzeczy na drukarce 3D. Spójrzcie, oto moja pierwsza wydrukowana figurka. Zgadnijcie, z którego filmu jest ta postać. Po ukończeniu szkoły podstawowej rozpoczęłam naukę w Elektronicznych Zakładach Naukowych przy ulicy Braniborskiej. Automatyk może też kształcić się w Lotniczych Zakładach Naukowych przy ulicy Kiełczowskiej. W przyszłości zamierzam studiować na kierunku automatyki i robotyki Politechniki Wrocławskiej. Jakie cechy pomogły mi w zdobyciu tego zawodu? Łatwo przyswajam wiedzę, co pozwala mi na szybkie poznanie metod i technik produkcji. Jestem też osobą dokładną i precyzyjną. Aby podnieść moje kwalifikacje, ukończyłam też różne szkolenia oraz kurs zdalnego dostępu do maszyn i sieci przemysłowej. Podczas pandemii nie mogłam pracować zdalnie, ponieważ obsługa maszyn wymagała ode mnie obecności w firmie. Ale być może wkrótce będę już mogła nimi zarządzać z domu. Mam nadzieję, że zainteresował Was mój zawód. Do zobaczenia!